Siemanko, witam na Skin Clubie, czyli drugim już odcinku z tej serii, która no naprawdę fajnie się przyjęła, bo w pierwsze dwa dni zrobiła dwadzieścia tysięcy odsłon, to jest bardzo dużo jak na mój kanał i zbliża się chyba w tym momencie pod trzydzieści tysięcy, ale to ja tak patrzę trochę w przyszłość, dlatego że ja nagrywam ten odcinek dwa dni po poprzednim odcinku, bo tak wam się spodobało, że chciałem po prostu nagrać to trochę szybciej i mi też na tej stronie się przyjemnie gra. Tak jak muzyka, która wiecznie leci pod tymi filmami, taka sama, możecie napisać w komentarzu, czy mam ją zmienić. Dzisiaj mam coś dla was, bo dzisiaj będzie giveaway, taki, nie wiem jeszcze do jakiej kwoty, ale to zobaczymy po dzisiejszych łapkach w górę i ogólnie wyświetleniach. Jeżeli zrobi to fajne, no to rozdam coś na kolejnym filmie. Co trzeba będzie zrobić, to oczywiście trading w komentarzu i coś jeszcze, o czym dowiecie się w innej części tego filmu, żeby jakiś Jasiek lat dziewięć czasem nie wszedł pod ostatni komentarz, skopiował go i przekopiował go drugi raz, dlatego w innej części filmu powiem, o co chodzi. A tutaj przed wami God Case, czy jak to się tam mówi. Chodzi o to, że mam teraz taki mały sentyment yy, do tej skrzynki, bo z Zonem robiliśmy sobie battle i robiliśmy sobie nawet takie całkiem poważne battle, po sto pięćdziesiąt dolarów, po dwieście dolarów i ze stu dolarów, które miałem ostatnie na koncie, zrobiłem prawie dziewięćset, bo mam jeszcze Tigera takiego yy, w ekwipunku, więc mam prawie tysiąc dolarów ze stu zrobionych yy, dzięki Zonemu, także dzięki Maciek, bardzo dobrze z interesy mi się z nim robi. Także lecimy z pierwszą. No nie, no to jest właśnie ten przedmiot, ten taki gorszy, nie? Ten za dwanaście dolarków, a trafiały się nam lepsze. I oczywiście zapraszam do pierwszego linku w opisie, jeżeli w niego klikniesz i przejdziesz, to masz dziesięć procent więcej do wpłaty i to jest jednorazowy kod, który się od razu wygeneruje, jak klikniesz w ten link. I nie wiem, czy o tym wspomniałem, otworzymy sobie jeszcze raz w międzyczasie. I nie wiem, czy o tym wspomniałem, ale bardzo mnie cieszy ten odbiór, że napisaliście pod komentarzami, żebyście mogli oglądać dłuższe odcinki niż te osiem dziesięć minut, które robię. A ja to też sześć dolarów chyba. O Jezu, zapamiętałem nawet. Więc, więc po prostu może uda dzisiaj zrobić się jakiś dłuższy odcinek, albo przynajmniej zmontuję to tak, żeby nie wyciąć jakichś takich, bo czasami całkiem sporo wycinam. Jak na przykład jest jakaś seria porażek, to aż ciężko mi to pokazać, bo to jest też takie nużące dla widza, nie? Też jestem zdania, że jeżeli widz wchodzi na taki kanał, gdzie wiecie, o, kilka film, Factory New, to będzie z tysiąc złotych. A no tak, to będzie... Zobaczcie, i teraz tak, ja nadal myślę o polskich cenach, a przecież to są tak mocne te ceny tutaj, bo są w dolarach, nie? Ja mówię dwieście, kurde, co dwieście złotych? A tu patrzę dolar, nie? I to jest dolar. I ja zapamiętałem cenę polską, że to jest tysiąc ileś złotych. Factory New Kill Confirm to jest naprawdę kozak skinek i szanse, <laughs> jakie w ogóle tutaj są podane, bo to jest tak zwany probably fair, szanse, na które miałem, były identyczne jak na, jak ze skrzynki Shadow Case, praktycznie na Skin czerwony, tam jest chyba zero przecinek trzydzieści dwa procent, jakoś tak, ale mniej więcej sami wiecie, bo robiłem też filmik, do którego was mogę odesłać na temat szans w skrzynkach w C S-ie. Dobra, to jest bardzo dobry item, aczkolwiek ja na razie robię tu profit, a jak już to taki uspik mnie interesuje w StatTraku. A już tak całkowicie off topic, zainwestowałem w kapsuły, tylko nie wiem, czy nagrałem już o tym film, bo tak jak mówię, trochę tak nieregularnie wchodzą. Zainwestowałem w kapsuły R M R Legendy, kupiłem tych kapsuł równy tysiąc. Także zobaczymy, myślę, że też powstanie odcinek na temat właśnie takiego inwestowania w czasie i po prostu co jakiś miesiąc, co dwa miesiące będę wrzucał odcinek z, z aktualizacją ceny, jeżeli coś fajnego się zmieni lub będzie jakiś przełom na, na rynku, ale to wiadomo, że to jest tak zwana inwestycja long term, czyli po prostu długoterminowa na kilka lat rozłożona, a nie, że na przykład za miesiąc już będą w cholerę drogie. Dobra, dajemy sobie teraz dwie skrzynki dla podkręcenia atmosferki, albo nawet trzy skrzynki, albo nawet cztery skrzynki. Bo to jest za, za cenę praktycznie tego uspa, także za darmo otwieram. To jest dwieście dolarów, to jest mało, to jest y, pięćdziesiąt dolarów, to jest... Kurde, nic nie zgadłem, pięćdziesiąt, nic nie zgadłem. W sensie jestem na plus, nie? Bo ta skrzynka jest naprawdę dobra, ale <laughs> nic nie zgadłem. Szanse na to miałem... Dobra, to są całkiem porządne szanse, bo są dwa, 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 jedno zero jest. I teraz jak, największe szanse mam na Corticierę i na Xinglau, coś tam. One są po osiem, po osiem procent i na serum, dobra. I Neon Revolution mi się trafił na dużej szansie, tylko że Battle Scared, czyli tam mniejszą szansę miałem na to, ale w sumie dziewięć procent. Kurde, fajne, mi się tak bardzo podoba ten Probably Fair. Wiecie co, tego Asimowka sobie zostawię, bo ja nie wiem, jak tam bot postrzega czasem różne awki. I sprawdzę przy wypłacie, czy, yy, czy nie jest Black Scope. To sobie wezmę, bo nie wiadomo, jak oni to traktują. Najwyżej spróbujemy stronę lekko oszukać. Otworzymy sobie jeszcze raz, jeszcze raz cztery. Dobra, to było słabe, słabe, słabe. Tragedia. A nie, nie aż taka tragedia. czterdzieści osiem dolarów to Electric Hive faktorki, więc są o wartości skrzynki. Dobra, nie aż taka tragedia, czterdzieści dolarów w plecy, ale mimo wszystko i tak nadal na plus, więc mi się dobrze otwiera. Są jakieś battle? Nie, nikt nie stworzył. To ja stworzę jedną na czerwone skiny, może ktoś dołączy. Ej, co ja zrobiłem? Aha, to ładnie otworzyłem battla. <laughs> Skrzynkę otworzyłem przez przypadek. Code Red, ty, to nie będzie źle. Może będzie o wartości... A nie, dobrze, trzydzieści cztery dolary z piętnastu. Kurde, jak ta strona daje. Niech to będzie... To, co było przed momentem. To, co zmisowałem. Tylko nie wiem, czy ktoś dołączy tak szybko. Dobra, wszedł ktoś. Poczekałem chwilę. A co to było? A wygrałem. <clears throat> Ale taką przewagą. Wygrałem, tylko oboje nie trafiliśmy nic powyżej wartości skrzynki, ale i tak wyszło. A jeszcze jedną taką batlę. A dołączają, ty, to może jakąś potężną batlę dam. I wygrywam. <laughs> Dobra, to jest okej. Tylko że teraz pewnie kolejną przegram. Utworzyłem battle na cztery osoby za trzydzieści dolarów. To całkiem spora już kwota. Ten Pepe wszedł, co wcześniej był. Matthew wysyła jakieś kurde głupoty.
Ja mu wyślę gówno. Brugalini wszedł. I też gówna wysyła. Też mu gówno wyślę. Dobra, utworzyłem taką samą battle, ale na trzech, bo nie chciało znaleźć czterech. Może tamci z pierwszej battle dołączą i będzie szybciej. Jest ten Pepe. I... O, jest. Dobra, i Mafio, ale tamten nie dołączył. Why not? Na dwie skrzyneczki dałem. Co przegrywam? Póki co przegrałem. To tyle się męczyłem, żeby tą bitwę założyć i mi to tak. Dobra, pięć otworzę. Jakoś tak. Wiem, że powinienem po jednej tam otworzyć, żeby tak dla sprawdzenia, ale kurde, P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt. No to pięćdziesiąt dolarów straciłem. Głupi jestem. Wjeżdżam jeszcze raz na tego goda. No kurde, no muszę, dobre to jest. Ja otwieram nawet pięć. E, wierzę w to. Jestem, cały czas jestem na plus. Niezależnie, Xing, Xiang, o Jezu, no minus, minus, ten akacz może być plus, ten akacz może być plus i kill confirmed może być potężny plus. Jest pięćdziesiąt do tyłu. No dobra, odrobimy, <laughs> odrobimy to na upgrade'zie. Tego nie upgrade'uję, to jest ten Silk Tiger, ja będę robił z tego kontrakt na Akacza X-Raya, mam nadzieję. tysiąc pięćset złotych z tego co kojarzę, więc to jest dziesięć procent. Muszę dołożyć jeszcze przynajmniej jeden albo dwa takie skiny, żeby mieć takie większe szanse, wiecie o co chodzi, no bo to trzydzieści procent jest tako, takie bardziej satysfakcjonujące niż na dziesięć procent, bo to są tam, to są tak zwane high riski. Byle żeby odzyskać. Aj, jak kusi Print Stream Factory New, ja mam takiego samego, ale Minimal Wear i takiego mógłbym sobie chociaż zamienić. Ale też znowu jak go zupgrade'uję, to będę chciał coś więcej. Dobra, Boego Fate, siedemdziesiąt dwa procent. Odwrócę tylko szansę tak dla pewności. Dużo ryzykuję, ale i tak te, na tym noże mi nie zależy, więc w sumie zmniejszę na to. Żeby odzyskać i mieć na, na battle. O kurde, będzie chyba ciężko. Nie wierzę. Na siedemdziesięciu czterech procentach. Dobra, odzyskujemy szybko. Chodzę na tego Bayoneta Knife. Zobaczę i od razu potem to ulepszę i to tak z pewniakiem, bo to nie może dwa razy spać na takim high procencie. To jest nawet niemożliwe. Będzie Safari Mesh, no trudno tam, ile to będzie kosztowało? dwieście siedemnaście dolarów, ile dałem? Ile ja dałem? Stój, sell. A, dwieście dwanaście, dobra, to jeszcze raz. To wyszło tak na równo. O Jezu, skrocz będzie. Wiedziałem. dwieście dziesięć, to poczekaj, to jeszcze raz. Ułamki tracę, naprawdę. Tu jak mogę potrenować, to jeszcze potrenuję. No dobra, Safari Mesh będzie. Well worn, ty to może więcej. Ja, dobra i teraz szybki upgrade. Ja miałem tego Asimowa zostawić, tego z Black Scope'em. Szybka, szybko, szybko w drugą stronę. To jest niemożliwe. Skrzynka God szybko, ona naprawia taki problem. Widzicie? Lepsze, krótsze są odcinki, a nie takie długie. czterdzieści siedem? Przecież ja pięćdziesiąt dałem. Jeszcze raz.
Asimov, ale on będzie drogi chyba. Nie tak bardzo jak myślałem. Jeszcze raz, tylko wejdę jeszcze w ten event, bo mam do odebrania chyba punkty jakieś. O mój Boże! Yy, mam, mam skrzynkę z nożami za darmo do, do otworzenia na levelu piętnastym. Także ja od razu ją otwieram i to będą darmowe siano. Dobra, to mnie trochę ratuje. Z flipami może być całkiem, całkiem fajnie. To ile będzie? sto dolarków minimum? No z tym to będzie z pięćset siedemdziesiąt. sto trzydzieści trzy dolary za darmo. I wracam na gody jeszcze raz. pięć. Ej, co jest? Ty, co jest? Widzieliście, co się stało? Ja chyba przez przypadek otworzyłem coś, znaczy otworzyłem te pięć i szybko przewinąłem, zyskałem czterysta dolarów na tym, plus jeszcze te dwieście dwanaście. I mam teraz sześćset pięćdziesiąt siedem. A nie, ja sprzedałem tego Silk, Silk Tigera. Żygać mi się chce. Ten odcinek jest naprawdę dziwny. Za szybko klikam, pod gdzie ja się spieszę? Cover Knife Battle. Znaczy sam ze sobą zawalczę. Dobra, tu może dużo siąść. Print Stream, chyba na plus. Asimov, drugi, nie wiem, czy to jest plus. Kurde, nie wiem. Wszystko dziwne. Tego Asimowa zostawię, tak jak mówiłem. Dobra, trudno, im dłużej gram na tej stronie, tym po prostu mój balans, ja nie wiem, co się z nim dzieje, więc ja, ja wam mówiłem. Krótkie jest lepsze. Otworzę jeszcze trzy fejdy za całość, bo tutaj akurat są same noże, więc nie mogę dużo stracić. A mogę dużo zyskać. Nie wiem, czy to warte. Nawaje, dwie nawaje to chyba źle. Ej, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Sprzedaję i jeszcze raz. Good. O, o, o. No i bardzo źle. Ostatni raz. Good, chyba dobrze. Chyba dobrze. Chyba dobrze. Jednak źle. Kurde. Dobra, dwie. Na ulepszacz, ulepszam i zostawiam. Bo ten ulepszacz dzisiaj nie dawał. trzysta czterdzieści. Może być. Last upgrade. Spróbuję tego wulkana za cenę czterysta dwanaście, a potem spróbuję go zamienić na tą awkę i po prostu odzyskam to, co straciłem. Boże, co ja narobiłem dzisiaj na tej stronie. Ja mam taką naprawdę szczerą nadzieję, że moje błędy zostaną wybaczone po tym, po tym rolu. Znaczy, no nie będą. No bo miałem sześćset, a mam... Proszę, dawaj. Siadło. Dobra. I to zostawiam. I mam jeszcze sto pięćdziesiąt sześć dolarów i teraz trzy gody. <laughs> Muszę, bo... Muszę. Źle. Bardzo dobrze. I yy, średnio. To w ogóle nie odzwierciedliło tego, co powiedziałem. Otwieram jeszcze dwie.
Dobrze. Średnio. Bardzo dobrze. Dobra, i to sprzedaję i teraz cztery. Średnio, źle, średnio, źle. Ja pierdzielę. Dobra, nie jest tak źle. Jeszcze raz. Ostatni i idę. Ostatni idę, bo się uzależniam. A to jest niezdrowe. Bardzo dobrze. Średnio, źle. Co? Akurat najgorszego dostałem. Dobra. Sell i ostatnie dwa. Średnio, dobrze. Ale to też może być dobrze. Wystarczy tego. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten odcinek nie był za długi. Trochę pokręciłem. Teraz co trzeba zrobić, żeby wygrać skina? O wartości, której jeszcze wy nie znacie, ale poznacie na przyszłym odcinku. I tam też od razu rozlosuję. Także swój pseudonim na YouTubie, czyli pierwsza i ostatnia litera, jak u mnie to jest D M G, czyli to będzie D I G, to po trade linku po prostu dopiszcie na końcu D I G. Wtedy będzie wiadomo, że to nie jest skopiowany komentarz, tylko ty słuchałeś i wiedziałeś, o co chodzi. Także to taki trik zastosowałem jako pierwszy. Mam nadzieję, że się to sprawdzi. Także ja wam dziękuję, zapraszam na moje social media, śledźcie mojego Instagrama, śledźcie Discorda i oczywiście strumyki na Twitchu. Także ja wam dziękuję, trzymajcie się, siema. Jeszcze tylko sprawdzam, czy ten y, Asiimov, którego dostałem, ma Black Scope'a, także tylko jeszcze wejdę na trade'a. Sprawdźmy nasze źródło, trochę, trochę szczytujemy stronkę. No to mi nie wygląda jak Black Scope. Ale, ale dusza, dusza chciwca nie zezwala mi tego nie zabrać, jak ktoś mi coś takiego wysyła, także po prostu biorę. I może to będzie w giveawayu.